Cześć widzowie, a w tym materiale przejrzymy sobie ofertę narzędzi Parkside dostępnych w sklepach Lidl od czwartku 20 marca, a na końcu czeka nas bonus, który będzie dostępny tylko online, ale zaczynamy elektrycznymi nożycami do żywopłotu 450 W za 99 zł, 3 lata gwarancji, liczba obrotów 3400 na minutę, długość cięcia około 46 cm, a maksymalna średnica gałęzi to 12 mm. Jak widzicie, promocja 20 zł taniej. Przechodzimy na następną stronę i mamy teleskopowy sekator lub nożyce do żywopłotu. Dla teleskopowych ramion długość od 64 do 85 cm lub od 62 do 77. Super cena 49 zł. Idealne do cięcia świeżych gałęzi drzew i krzewów. Ostrze z powłoką antyadhezyjną. A obok, jak widzicie, mamy teleskopowe nożyce do przycinania z piłą za 79 zł i 99 groszy. No i element teleskopowy, jego zasięg od 1,60 m do 2,65 m, pięciostopniowy. Maksymalna średnica cięcia nożyc do pielęgnacji drzew 3 cm. Maksymalna średnica cięcia brzeszczotu 6 cm, a jego długość to około 30 cm. Na kolejnej stronie mamy elektryczną piłę łańcuchową 1600 W w zestawie osłona prowadnicy za 199 zł, 3 lata gwarancji. Długość cięcia to 34 cm, a maksymalna prędkość łańcucha 15 metrów na sekundę. No i tak oto ta piła się prezentuje tu poniżej. U góry mamy w akcji, na dole samą piłę, a na samym dole zestaw czterech mini szklarni. Rozmiary około 36 na 12 na 22 cm. W zestawie 4 skrzynki, 4 wkłady na 24 doniczki i 4 przeźroczyste pokrywy. Cena za jeden taki zestaw to 19,99. Przechodzimy na kolejną stronę, pozostajemy oczywiście w tematyce ogrodu w tym materiale, a mamy tutaj piłę do gałęzi i nożyce do żywopłotu 710 W za 349 zł, 3 lata gwarancji. W zestawie element przedłużający, pas do przenoszenia, osłona ostrza i łańcucha, okulary ochronne oraz narzędzie montażowe. Wysokość robocza to 3,5 metra. To jest, jak widzicie, zestaw 2 w 1, nożyce do żywopłotu i podkrzesywarka. Jeżeli chodzi o podkrzesywarkę, regulowany kąt cięcia w trzech pozycjach 0, 15 i 30 stopni, długość cięcia 25 cm, a maksymalna prędkość łańcucha to 6 metrów na sekundę. Natomiast nożyce do żywopłotu, kąt cięcia regulowany od minus 90 do 90 stopni, regulowany w 9 pozycjach, maksymalna średnica gałęzi 1,5 cm i długość cięcia 41 cm. A obok mamy nożyce do żywopłotu z teleskopowym trzonkiem 710 W w zestawie pas do przenoszenia, osłona noża oraz okulary ochronne za 249 zł, 30 zł taniej, 3 lata gwarancji. No i tu również regulowany kąt cięcia od minus 90 do 90 stopni, regulowany w 9 pozycjach, maksymalna średnica gałęzi 15 mm, długość cięcia 41 cm, A wysokość robocza to około 3,5 metra. No i przechodząc dalej, mamy naszego Arnolda Schwarzeneggera. I co my tu jeszcze mamy? Sekator lub nożyce ogrodowe, super cena 14,99. I widzę, że mamy tu różne rodzaje. Sekator kowadełkowy lub nożycowy do cięcia drewna o średnicy do 10 mm lub nożyce uniwersalne do cięcia kartonu, folii, cienkich gałęzi kwiatów o średnicy do 6 mm. Poniżej akcesoria ogrodowe, 6 wzorów, 6 rodzajów za 7,99, 3 lata gwarancji. No i mamy tu jeszcze worek lub zestaw dwóch worków ogrodowych o różnego rodzaju pojemności. Jeżeli kupimy mniejszą pojemność, to mamy dwa worki o pojemności 125 litrów, natomiast jeżeli kupimy worek o pojemności 275 litrów, to będzie on już tylko jeden. No i cena za taki worek lub dwa worki to 14,99. No a teraz przechodzimy do tego bonusu, który będzie dostępny od poniedziałku 17 marca tylko i wyłącznie online, a są to regały z Parkside'a i mamy regał warsztatowy za 126 zł i 75 groszy o wymiarach 180 na 90 na 45. Musimy aktywować kupon, no i promocja ze 169, czyli 25% taniej. Obok mamy regał warsztatowy narożny o wymiarach 180 na 70 na 70 na 40. No i tu również 25% taniej, cena z aktywnym kuponem 186 zł i 75 groszy, promocja z 249. No i poniżej czeka nas jeszcze jeden regał warsztatowy o wymiarach 180 na 120 na 40. Tu również 25% taniej, 149 zł i 25 groszy z aktywnym kuponem. No i przecena ze 199 zł. A ta oferta będzie dostępna online od poniedziałku 17 marca do niedzieli 23 marca. Piszcie, czy coś wpadło Wam w oko, a w tym materiale i przeglądzie narzędzi do ogrodu i nie tylko, to już wszystko. Na razie!